Cześć na kanale Axis Libris. Dzisiaj chciałabym się zająć książką, może niektórzy z Was ją znają z dzieciństwa. Niezwykła księga hipnotyzmu Molly Moon. Wiem, że ta okładka jest taka trochę, można od niej dostać oczopląsu i no, jeżeli ktoś ma jakąś tam, nie wiem, padaczkę światłoczułą czy coś takiego, to może nie jest to dla niego dobry prezent, żeby mu kupować, ale w każdym razie, <laughs> no, nie osądzając książki po okładce. Jest to książka dla dzieci, dla młodych ludzi. Ja ją dostałam w gimnazjum, od koleżanki w gimnazjum na prezent, chyba urodzinowy, no pewnie na urodzinowy prezent. Dostałam ją z tego co pamiętam, chyba od Olgi. Pozdrawiam, jeżeli to oglądasz. I czytałam ją ze dwa razy. Czytałam ją ze dwa razy i co śmieszny zbieg okoliczności, każdorazowo był to jakiś taki czas, że w gimnazjum, że jadłam kiwi, nie wiem, tam babcia kupowała kiwi, raz byłam przeziębiona i babcia też kupiła kiwi, więc jadłam kiwi, więc czytając tę książkę jadłam kiwi, zarówno za pierwszym razem jak ją czytałam, jak i później drugim razem jak ją czytałam, jadłam kiwi, więc teraz samo wspomnienie o Molly Moon kojarzy mi się od razu z kiwi, i w sensie z owocem kiwi. I myślałam, i jak czytałam sobie tę książkę, to też momentami, kiedy nie jadłam kiwi, to czułam smak kiwi. Więc jakoś tak mi się to sprzęgło. Mam jeszcze jedno takie sprzężenie. Jak czytałam Millennium, ten skandynawski, to jadałam sobie czekoladę Milkę o smaku jogurt truskawkowy. Całą tabliczkę po prostu łamałam sobie po trzy kawałki i jadłam jak batoniki, małymi takimi malutkimi kawałeczkami, bo ja uwielbiam w tej czekoladzie to, że tam są te chrupiące takie kuleczki. Więc no teraz ile razy myślę o Millennium, to ja czuję smak tej czekolady, prawda? No i tak samo właśnie z Molly Moon, że sama nazwa, samo to imię kojarzy mi się właśnie z kiwi, ze smakiem kiwi. Ja lubię kiwi jakby coś. Jeśli chodzi o tę książkę, nie jest to książka jakichś tam super wysokich lotów. Nie jest to jakieś arcydzieło. To nawet nie jest jakaś książka, którą ja bym polecała, że tak, koniecznie, koniecznie musicie ją przeczytać.
Jeżeli chcecie, jeżeli macie ochotę coś takiego przeczytać, to sobie przeczytajcie. Jeżeli, no bo to jest raczej adresowane do takich, raczej jest to adresowane do młodych ludzi, do właśnie w okolicy nastoletniego wieku, prawda? Więc może też niekoniecznie już dzieci, ale do dzieci też i do troszeczkę starszych osób, właśnie już nastoletnich. Jest to historia dosyć ma klasyczny motyw. Jest to historia o właśnie dziecku, o małej dziewczynce, która jest sierotą i na drodze pewnych zdarzeń zaczyna umieć hipnotyzować, jakkolwiek to brzmi. I ma też tam kolegę i z tym kolegą sobie tam dochodzą do pewnego rodzaju sukcesu właśnie poprzez te hipnozy, hipnotyzowanie różnych ludzi i tak dalej. I to jest tutaj też taki właśnie, że to jest takie eskapistyczne, że no tutaj mamy problemy, jest nam w życiu źle, ale możemy sobie uciec w świat marzeń, przeżywać jakieś tam przygody i tak dalej. O, jak fajnie by było umieć sobie hipnotyzować ludzi, nie? No więc jest to coś takiego w tej książce, ale jest ona o tyle specyficzna, że nie poprzestaje na tym, że tu mamy tylko te właśnie przygody, że jako sierota się tutaj dobieramy do czegoś, co nie było według nas dostępne dla nas. Może byłoby, ale nie wiedzieliśmy o tym. No i tutaj jest jeszcze też dodatkowa rzecz, która jest no, interesująca. Nie żeby mnie to jakoś tam specjalnie, że o tak, to jest dzięki temu genialna książka, bo nie jest. Jest to po prostu ciekawy wyróżnik, bo nie każda książka może coś takiego ma, ale no, chodzi o to, że jest tu przedstawiony fakt, nauka, że świat przedstawiany w reklamach, w telewizji to nie jest ten świat rzeczywisty. To jest świat ułudy, iluzji, który po prostu ma nas zachęcić do tego, żeby kupować produkty, a niekoniecznie istnieje faktycznie taka rzeczywistość, gdzie coś takiego miałoby miejsce, gdzie by się to działo, gdzie ludzie byliby tacy, aha, fajnie, mam tutaj rodzinkę, domek, kupiłam tam zakupy, przychodzę, wszyscy jesteśmy happy, happy. No bo generalnie ludzie też mają problemy w takich bardziej zwykłych sytuacjach, że nie trzeba być opuszczonym, biednym, żeby mieć jakieś problemy. Oczywiście to są zupełnie innego rodzaju problemy, ale nie ma takiej rzeczywistości, w której nie ma żadnych problemów. Nie ma takiej rzeczywistości, która by była totalną utopią, tak jak to właśnie kreują takie rzeczy jak te obrazki z reklam, że tutaj rodzinka i wszyscy happy fruwają, tam latają, bobasy wyłącznie się śmieją i ślinią, a nie co, Gieneczku? A nie rzucają zabawkami w kota na przykład. Tak, Gieneczku? Chodź, chodź, Kiciuś, chodź. Gdzie, co, jak? Czemu ty tak do góry nogami stajesz? Chodź.
Gienuś mój. Tak? Zobacz, Gienuś, to się mieni. Nie chcesz zobaczyć? Zobacz, jak się mieni. Aż nie chcesz patrzeć. Gienuś, zobacz, tu, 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 Gienuś. Tutaj, zobacz, jak się mieni. Zobacz, tu, tu, widzisz, jak się mieni? Widzisz to takie? Nie zauważasz tego. Oczka twoje nie zauważają. Gieniuś. No widzisz, dobrze, zaraz pójdę do ciebie. Poczekaj, daj mi moment. Daj mi moment. Więc jest to o tyle właśnie fajna książka, że można, jeżeli mamy na przykład jakieś takie młode osoby w swoim otoczeniu, możemy ją podrzucić na prezent właśnie. To jest fajne na prezent, bo właśnie się mieni, jest kolorowy, więc o, fajnie, kolorowa książka. <laughs> I tak, no nie ma tutaj ilustracji, jest sam tekst, ale można sobie właśnie tą okładką zrekompensować, że jest tu na coś do popatrzenia, jest tu coś do popatrzenia na to. Więc no, ja bym to polecała po prostu jako taką prostą, odmóżdżającą troszkę rozrywkę dla takich młodych ludzi, które jeszcze są podlegające wychowywaniu, że jeszcze tam mogą ulegać jakimś naukom właśnie. Jeżeli znamy jakieś osoby, które są bardzo podatne na sugerowanie, że to, co w reklamach, to jest czysta prawda i że można osiągnąć taki stan rzeczy, no to możemy ewentualnie coś takiego tej osobie podrzucić i do przeczytania. I to będzie taka łagodna, delikatna, postępująca sugestia, że no niekoniecznie ten świat tak wygląda. No i ogólnie rzecz biorąc, to jest po prostu taka przygodówka, to jest taka luźna, prosta książka. Nie ma tu jakichś głębokich głębi, nie ma tu jakichś takich super niesamowitych rzeczy. Jakby technicznie napisana jest też dosyć w prosty sposób, więc nie jest to jakieś arcydzieło, to jest po prostu taka prosta, zwykła książka właśnie dla młodych ludzi. Z przygodami i właśnie jakimś takim morałem. Co jest ciekawe w tej książce, to <laughs> znaczy ciekawe w tej książce, poniekąd jakby no ona sprawiła to, że mnie kiedyś zainteresowało coś takiego jak właśnie hipnoza. Na początku mi się tam, no ja generalnie byłam specyficznie, nie wiem, może niekoniecznie specyficznie, może tak ma 10 tysięcy miliardów ludzi, ale w każdym razie czasami mi się zdarzało w dzieciństwie coś takiego, że jak typu, nie wiem, przeczytałam sobie taką książkę jak Molly Moon, to potem sobie tam czasami opowiadałam jakieś tam historie, że Takie, jak, nie, może niekoniecznie konfabulacja stricte, bo to nie jest takie, że ja wymawiam, że o, zahipnotyzowałam 5 ludzi, nie? Pięcioro. Ale na tej zasadzie, że tam, nie wiem, jakimś koleżankom tam z klasy mówiłam, że no, żeby hipnotyzować ludzi, to trzeba mieć coś tam, specyficzny głos, czy coś tam, osiągać jakieś tam tony, że no była to taka pseudowiedza przekształcona z tej książki, z tego, co jest w tej książce, z tej wersji jakby rzeczywistości z tej książki. No i nie wiem, no po prostu dzieci robią takie rzeczy, tak? Opowiadają takie właśnie przekształcone wizje swojej jakiejś tam rzeczywistości. Ale do czego dążę? Do tego, że dzięki temu, że miałam właśnie taką jakąś swoją pseudowizję hipnozy wziętej z tej książki, chciałam wiedzieć, jak to właściwie działa, to zainspirowało mnie to do tego, żeby kiedyś nabyć książkę Derrena Browna, gdzie jest właśnie rozdział o hipnozie i w dalszym jakby toku zdarzeń obejrzałam też film na kanale Śmiem Wątpić dotyczący hipnozy. Znaczy tam między tymi wszystkimi zdarzeniami, przeczytanie Molly Moon, przeczytanie
Derrena Browna,
obejrzenie Śmiem Wątpicia, no to były jeszcze jakieś inne zdarzenia, kiedy ja się dowiadywałam, że to wcale tak nie działa i tak dalej, i tak dalej. Ale generalnie, gdyby nie to, że tutaj właśnie się to zaczęło, to książka
Derrena Browna,
może by mnie tak nie zaciekawiła i mogłabym niekoniecznie być tak zaintrygowana tym, co potem będzie mówić o tym Łukasz Wybrańczyk. Więc jest to jakieś ziarenko, które może w Was zasiać takie zainteresowanie pewnym tematem, co jest oczywiście zawsze na plus, bo prowadzi do rozwoju. A ponoć według niektórych filozofii rozwój jest czymś pozytywnym. <laughs> Zakończając takim pozytywnym akcentem, powiem Wam jeszcze tak, że no, ta książeczka jest fajnym właśnie takim czymś, kiedy jesteście przeziębieni, co z własnego doświadczenia właśnie w gimnazjum wiem. Jak sobie siedzicie pod kocem i jesteście tacy przeziębieni, jecie tylko kiwi, to sobie możecie poczytać to i to jest dosyć fajny taki właśnie taki książka ucieczkowa, prawda? Więc to jest coś właśnie do takiego ogłupiacza na prosto, że o tu jakaś przygoda tego, ale to nie jest takie super przygodowe. Więc no, nie, no to też musicie jakby własnym gustem ocenić, bo dla mnie to może nie jest jakiś super, super arcydzieło, nie mam jakiegoś gigantycznego sentymentu z tymi postaciami, Jakby, no, nie jest to technicznie według mnie napisana jakoś genialnie ta książka, ale po prostu było to dosyć wesołe przeżycie, żeby sobie taka przeczytać taką historyjkę, przerobić szybciutko i pojeść sobie kiwi do tego i najbardziej właśnie to kiwi mi zostało z tego wszystkiego w głowie. No, także jeżeli jesteście zainteresowani historią i co by zrobiła osierocona dziewczynka, kiedy nauczyłaby się hipnotyzować i w jaki sposób odkrycie kłamstwa reklam zmieniłoby coś w jej życiu, no to zachęcam Was do przeczytania tej książeczki, albo jeżeli chcecie, możecie nabyć ją właśnie, czy tam dać w prezencie dla jakichś swoich tam krewnych czy innych osób, które są właśnie w wieku około gimnazjalnym i może oni z tego będą mieli jakąś frajdę. Bo też znałam wówczas, w tamtym czasie, to znałam jakieś osoby, moich rówieśników, którzy bardzo uwielbiali tę książkę. Może wśród Was właśnie jest ktoś, kto w dzieciństwie czy tam w nastolectwie czytał tę książkę i stwierdził, że ona jest genialna, idealna i wspaniała. Więc hipnotyzująca, niezwykła księga hipnotyzmu Molly Moon, nie mylić z Sailor Moon. Nie, nie oglądałam Sailor Moon, czytałam Molly Moon. Pozdrawia Was kolorami tęczy. Tak się właśnie zastanawiam, czy takie umiłowanie do rzeczy błyszczących i kolorowych to jakby bierze się stąd, że w dzieciństwie dostajemy rzeczy błyszczące i kolorowe, czy raczej właśnie w dzieciństwie sprawia nam to frajdę, bo lubimy. Nieważne, nie wgłębiajmy się, to jest prosta historia. Jeszcze tylko tak chciałam Wam wyjaśnić, dlaczego tu są takie haftowane, robione na drutach gwiazdki. To robiła moja ciocia, siostra mojej babci. I ona robiła tego bardzo dużo i dawała po prostu mojej babci i no mi poniekąd, ja też dostałam od babci te gwiazdeczki i mamy po prostu taką ozdóbkę. No to teraz mamy już pierwszy śnieg spadł, więc
I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten.
można ustroić sobie wszędzie dookoła śnieżynki, śnieżyczki i płatki śniegu. Pozdrowienia dla snowflake'ów. <laughs> To było głupie. Chodź, Gieneczku. Chodź, Gieneczku.
Gieneczku. Co, kochanie? Także jeszcze raz powiem Wam, jeżeli będziecie zainteresowani, to przeczytajcie. Zapraszam do strefy komentarzy, gdzie możecie mi napisać, czy uważacie tę książkę może za jakieś arcydzieło literackie, a może uważacie, że to szmira, a może tak jak i ja uważacie, że jest to zwykła, prosta taka historyjka, takie czytadełko dla młodych ludzi i że właśnie jest ciekawy ten morał, który mówi, że nie można wierzyć telewizji.
Stop it. Get some help.
Jeśli jesteście jeszcze zainteresowani jakimiś książkami, które w dzieciństwie czytałam i jesteście ciekawi, czy mi się podobały, czy nie, to zapraszam do subskrybowania tego kanału, bo jeszcze trochę tego mam, więc na pewno nie zabraknie mi materiału. No i co mogę więcej rzec? Czytajcie! MOLLY MOON! Nie wiem, jak to będzie wyglądało w kamerze. Na żywo to się bardzo fajnie mieni, ale... <laughs> No dobra. Trzymajcie się i papatki. O, geniusz. Geniusz. Chcesz już iść spanko spać? Tak. Moje maleństwo. Aru. Gienuś, hipnotyzujesz? Tak. No jasne. I Kituś.